Call of Duty, seria gier komputerowych z gatunku strzelanek pierwszoosobowych o tematyce militarnej. Call of Duty, seria gier komputerowych z gatunku strzelanek pierwszoosobowych o tematyce militarnej. Nie mam nawet słów, aby opisać to, co przed chwilą musieliście oglądać. Co się stało? Czy zawiedliśmy jako ludzkość? Hmm. Zawiedli ci, którzy kupowali tego kotleta co roku. Zawiedli ci, którzy kupowali pakiety, skórki, które kosztują niemało. Zawiedli streamerzy, którzy sprzedali się za parę groszy i co roku każdą grę nazywali najlepszym Call of Duty. Zawiedli ci, którzy zamiast otworzyć pysk siedzieli cicho, bo nie chcą tworzyć negatywnego kontentu. Oraz zawiedli ci, którzy każdą negatywną opinię, uwagi pociągali do hejtu, ataków i toksycznych zachowań. Gdyby te wszystkie skórki miały sens, czyli pasowałyby do danej ery, w której osadzona jest Call of Duty, to jeszcze można byłoby to jakoś przełknąć. Na tysiąc skinów znajdą się dwa, trzy pakiety, które pasują i na tym koniec. Reszta to syf odklejony od rzeczywistości, który nie dość, że nie pasuje do danej ery, to nawet nie ma racji bytu w samej grze.
Jak zapowiada się przyszłość Call of Duty? To dobre pytanie. Activision z Microsoftem na czele nie odpuści, to jest więcej niż pewne. Nadal będą pompować do gry te wszystkie brzydkie, absurdalne skiny, postacie, które pasują jak pięść do oka. Doskonale też wiedzą, że ludzie pomarudzą, a na koniec i tak machną ręką i kupią te wszystkie skiny. A przez to niestety koło się zatacza, tworząc błędny cykl, który nie chce się skończyć, a sami gracze też nie chcą go przerwać. Co niestety dla dobra samego gry jest bardzo przykre, jest to jedna z cegiełek, które sprawiają, że ta seria zwyczajnie upadła na pysk. Na szczęście jest jakieś światełko w tunelu. Od jakiegoś czasu coraz więcej ludzi zauważa, co się odwala i odwraca się od gry. Nie inaczej będzie z kolejnym kodem, którym będzie Black Ops siedem i będzie on tym samym, czym było M W trzy dwa tysiące dwadzieścia trzy dla M W dwa dwa tysiące dwadzieścia dwa. Ech, od tych nas to prawie odgryzłem sobie język. Czyli w skrócie kolejne D L C, tym razem nie za siedemdziesiąt dolarów, ale już za osiemdziesiąt, bo jakiś czas temu pojawiły się informacje, że kolejne Call of Duty, czyli właśnie Black Ops Ops siedem, ma już kosztować osiemdziesiąt zielonych melonów. Co oczywiście z miejsca wielu osobom się nie spodobało i zaczęli marudzić, kręcić nosami. Tylko kurde, jest pewien problem, bo sprytny Activision ma asa w rękawie i znów zagra na nostalgii bezmózgich tronów. Oferują w trybie multiplayer odświeżone mapy z Black Ops dwa. A jak wiemy, gdy oni słyszą Black Ops dwa, to mają kisiel w majtach. A więc możliwe, że cały misterny plan o olaniu koda ciepłym moczem może pójść w pizdu. Ale im się oczy otworzą znów, jak do gry dodadzą skórki jednorożca, czy innego szczura albo jakiegoś anime gówna. Od razu podkreślam, nie mam nic do anime. Zapewne nie zabraknie osłów, którzy będą piszczeć, bronić swojego ukochanego koda i korpo oraz klepać dziobem, że twórcy muszą zarabiać i inne gry też mają skiny. Mordunio. Po pierwsze, Activision ma kasy jak lodu, a teraz mając Microsoft u swojego boku, to mają tej kasy jak wody. Nikt nie broni im dodatkowo zarabiać. Problem w tym, że wydają śmietnik i wołają za niego sporą ilość kasy.
I nieważne, czy są to rzeczy w Battle Passie, które często są recyklingiem ze starszych gier, czy skiny, bądź pakiety w sklepie. A gdyby tego było mało, to coraz to więcej rzeczy, za które żądają pieniędzy, wychodzi spod kowadła A I. Więc głąby płacą sporo za pomyje stworzone przez A I. Jestem ciekaw, w ilu procentach Black Ops siedem będzie zrobione przez A I. Jak dobrze wiemy, jeżeli chodzi o Black Ops sześć, to tutaj wkład A I był spory. Inne gry także mają skórki, które nie pasują do tematyki gry czy samej serii. Są też takie, w których ma to sens, jak na przykład Fortnite, do którego często porównywany jest C O D przez swoje ostatnie baraszkowanie ze skórkami. Najwidoczniej Activision bardzo zazdrościło Epicowi tych wszystkich kolaboracji oraz ogromnej góry pieniędzy i musieli nawet i to skopiować. Jednego Epicowi nie można odmówić, bo jak na ironię i zrządzenie losu wszystkie te crossovery oraz wydarzenia są epickie. Tego już Activision nie dał rady skopiować. Oj, oj. Spodziewajmy się jeszcze większej ilości durnych, nijakich oraz gównianych skinów, które ani odrobinę nie pasują do tej serii. Nie mam zamiaru sugerować, że C O D potrzebuje super realistycznych skinów niczym rasowy Milsim. Wystarczy coś przyziemnego, coś, co mieliśmy na początku Modern Warfare dwa tysiące dziewiętnaście, zanim wszystko szlag trafił. Niegdyś seria Call of Duty była szanowana przez graczy, a przede wszystkim szanowała sama siebie. Dzisiaj wygląda to totalnie odwrotnie i nie zapowiada się na to, żeby cokolwiek w tej kwestii i wielu innych się zmieniło.